Halo, halo, cześć, witajcie, Tomasz z tej strony i witam z powrotem w koszarach tradingu. W tym filmie chciałbym podsumować sobie to, co obecnie dzieje się na rynku, powiedzieć o tym, jak ja mam do tego podejście oraz też wspomnieć o jakichś kilku kluczowych wydarzeniach, które miały miejsce, bądź to miejsce dopiero będą miały w najbliższych dniach i które mogą mieć wpływ właśnie realnie na rynek, jak to wygląda obecnie. Więc jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, tak naprawdę każdy projekt tutaj jest na delikatnym lub większym plusie, więc po prostu na rynku nam się zazieleniło, powrócił też taki bardziej pozytywny sentyment i też sporo osób spekuluje, że tutaj już ten dołek może być za nami. Ja raczej nie byłbym jeszcze taki optymistyczny, tutaj wydaje mi się, że te kolejne miesiące mogą być takie dosyć specyficzne, o czym sobie też za chwilę jeszcze powiemy, no ale póki co, jak widzimy, tutaj większość pozycji jest na zielono, więc no jakby jest to oczywiście pozytywne. Jeżeli chodzi o konkretne sieci, jak to tutaj wygląda, no tak naprawdę tutaj widzimy, że jeżeli chodzi chociażby o TVL, to większość tutaj sieci odzyskała go w ciągu gdzieś tam ostatniej doby, czy nawet i 7 dni. Tutaj większość tych jakby sieci jest na plusie, bo jeszcze ostatnio, kiedy nagrywałem właśnie materiał, no to tutaj większość tych sieci poza tak naprawdę Tonem i Lineą były zdecydowanie na minusach i teraz widzimy właśnie, że większość z nich tutaj odbija, no ale tutaj widzimy, że na przykład Solana w tej chwili jakoś sobie specjalnie dobrze nie radzi i jakby tak z mojej perspektywy Solana obecnie ma taką lekką zadyszkę. Tutaj jakby to szaleństwo memecoinowe, które miało miejsce w ostatnim czasie, trochę jakby się skończyło, no i obecnie mamy takie większe odreagowanie, też sporo pozycji właśnie na Solanie potraciło. No i widzimy, że jest to jedyna tak naprawdę sieć tutaj z top 10, obok jeszcze Blasta, która w ciągu ostatniego tygodnia ma tutaj właśnie ujemny TVL, więc widać, że sporo kapitału właśnie z Solany odpłynęło i tak jak też mówiłem w poprzednim filmie, sporo tego kapitału przeniosło się chociażby na sieć Ton Blockchain, ale z drugiej strony, pomimo tego, że no sporo kapitału odpłynęło jednak z Solany, to jak popatrzymy sobie tutaj na wolumeny w ciągu ostatniego tygodnia, czy chociażby szczególnie doby, to widzimy, że Solana jest na pierwszym miejscu, tutaj prześciga nawet Ethereum, jeżeli chodzi właśnie o wolumeny w ciągu ostatniej doby. Tutaj z wynikiem 850 milionów dolarów jest właśnie na pierwszym miejscu, więc pomimo tego nawet, że no jakby ten kapitał odpłynął, to Solana cały czas bardzo dobrze sobie radzi. No i oczywiście ma to też związek z tym, że w ostatnim czasie tutaj kilka funduszy właśnie aplikowało o ETF na Solanie, który najprawdopodobniej będzie miał także miejsce. Tutaj w ciągu ostatnich dni między innymi Ark Invest oraz 21 Shares właśnie złożyło swoje aplikacje również o ETF na Solanie, więc mamy już tutaj trzy fundusze, które właśnie tą aplikację złożyły. No i tutaj jeżeli chodzi o samą cenę Solany, no to oczywiście zareagowała ona to pozytywnie, tutaj dobiła ona do poziomów około 150 dolarów, później mieliśmy znowu spadki do okolic około 140 dolarów, no i obecnie znowu tutaj wracamy te okolice 150, Więc jeżeli chodzi także o samą cenę Solany, to trzyma się ona tutaj w miarę stabilnie, podobnie też jak inne te największe właśnie projekty. Mamy raczej taką, powiedzmy, konsolidację w tej chwili. No i oczywiście pojawiają się już tutaj spekulacje odnośnie tego, jak cena Solany może zareagować właśnie na to, że jakby te ETF-y tam się rozpoczną, no bo oczywiście jakby sam fakt, że jakby te fundusze złożyły aplikację, no to jeszcze nie świadczy o tym po pierwsze, że ten ETF będzie, no a po drugie jakby zanim jakby zacznie się ten handel na ETF-ach, no to też sporo czasu jeszcze minie, no i pojawiają się właśnie już spekulacje odnośnie tego, co się może wydarzyć, jeżeli właśnie to się już rozpocznie. Tutaj są przewidywania różnego rodzaju. Tutaj w takim najbardziej negatywnym scenariuszu widzicie, że jest przewidywanie, że cena Solany może wzrosnąć półtorakrotnie, tutaj w takim optymalnym 3,5-krotnie, a w takim powiedzmy najbardziej pozytywnym około 9-krotnie. Oczywiście jest to tylko i wyłącznie jakaś tam predykcja jakby z jednej strony, więc jakby nie ma się co do tego jakby specjalnie przywiązywać, ale wydaje mi się, że podobnie jak no miało to miejsce z Bitcoinem, czy prawdopodobnie będzie miało też miejsce z Ethereum, to także na Solanie jednak no ten fakt, że te ETF-y będą, jeżeli oczywiście będą, sprawi, że tutaj cena Solany może z czasem wzrastać. No a skoro mówimy już o tej zadyszce, no to tutaj macie taki ciekawy wykres, który pokazuje właśnie ile jakby tokenów na Solanie zostało stworzonych w ciągu ostatnich 3 miesięcy, czyli powiedzmy tutaj od okolic 15 marca do okolic 15 czerwca. W tym tylko czasie powstało ponad 1 milion tokenów na Solanie, więc no jakby tutaj powiedzmy taki ten poziom przegrzania, poziom jakby ilości tych tokenów był już na tyle duży, że po prostu to odreagowanie musiało przyjść i jakby no tutaj trochę osób już się znudziło jakby rozgrywanie tej Solany i faktem też, że no jakby jakieś 85% projektów, które tam powstają, są to rug pulle, które bardzo szybko gdzieś tam się kończą. Więc na pewno jest to taki problem Solany, czyli po prostu taki bardzo wysoki poziom no, gamblingu, mało to ma wspólnego z jakby jakimś tam inwestowaniem, z jakąś tam strategią, tak naprawdę jakby posiadanie jakiegoś inside info, jeżeli chodzi o te nowe projekty na Solanie, jak jakieś memecoiny, to bardzo ciężko jest znaleźć taki, który po prostu dobrze sobie poradzi, dlatego ja bardziej wolę inwestować właśnie w projekty na Solanie, które mają jakieś konkretne fundamenty, tak jak właśnie mówiłem, między innymi jest to ReadySwap, czy chociażby Nosana, którą trzymam już od dłuższego czasu. No i tutaj właśnie pojawiają się już takie pierwsze pytania odnośnie tego, kiedy pojawi się ETF na memecoina. I podejrzewam, że to również będzie miało miejsce, ponieważ no raczej te ETF-y już teraz pójdą tak taśmowo, tak? Bitcoin oczywiście był tym pierwszym ETF-em, takim bardziej przełomowym, teraz mamy Ethereum, pewnie za chwilę będzie Solana i później będą pewnie kolejne jeszcze właśnie ETF-y, które będą po prostu powstawały. Prawdopodobnie każdy z tych kolejnych ETF-ów będzie miał też mniejszy wpływ na samo to aktywo, no ale tutaj wydaje mi się, że takie memecoiny jak chociażby Dogecoin, czy chociażby jak Pepe, czy być może WIF mają jak najbardziej potencjał do tego, żeby właśnie taki ETF dostać, szczególnie biorąc pod uwagę, że już w tej chwili w Stanach mamy różnego rodzaju takie koszyki inwestycyjne, właśnie gdzieś tam oferowane przez fundusze, gdzie możemy zainwestować właśnie w taki indeks memecoinów, gdzie powiedzmy mamy właśnie Doge'a, mamy Shibę, mamy Pepe, WIFa, czyli takie największe właśnie te memecoiny i po prostu możemy w nie inwestować właśnie przez te fundusze, więc jakby tutaj Myślę, że taki ETF pierwszy na jakimś memecoinie też jest tutaj tylko kwestią czasu. No ale póki co skupmy się jednak na tym, co jest przed nami, a przed nami bardzo ważne wydarzenie, jeżeli chodzi właśnie o Ethereum, czyli tutaj mówimy oczywiście o właśnie starcie handlu na ETF-y na Etherze. I to wydaje mi się, że może być dosyć kluczowe wydarzenie dla jakby samego Ethereum. I tutaj podejrzewam, że może nie od razu, nie oczywiście w pierwszy czy tam drugi dzień, jak te ETF-y jakby wystartują, tylko raczej gdzieś tam w kolejnych tygodniach ta cena Ethera może zacząć się bardziej umacniać, właśnie z uwagi też na zwiększone wolumeny. Jeżeli mamy patrzeć właśnie tak teraz na to, co może wydarzyć się dalej na rynku, tak jak popatrzymy sobie na powiedzmy kolejne miesiące, no to dalej wydaje mi się, że ten okres wakacyjny, czyli powiedzmy no właśnie lipiec, sierpień, będą raczej no takimi trochę cichszymi okresami, ale wydaje mi się, że właśnie gdzieś tam po starcie tych ETF-ów na Ethereum, jakby sam ekosystem Ethereum, czyli różnego rodzaju low capy, memecoiny mogą tutaj nam wzrastać, mogą radzić sobie lepiej, możemy mieć taką powiedzmy, no może nie hossa, ale powiedzmy taki krótki okres właśnie wzmożonych wolumenów na samych low capach na Etherze. Dlatego też w tej chwili, jeżeli chodzi o mnie i właśnie rozgrywanie takich powiedzmy pozycji low capowych, no to skupiam się przede wszystkim właśnie na Etherze, ponieważ jest to główna sieć, którą rozgrywam, a do tego też tutaj rozgrywam sobie głównie w tej chwili Tona, tak jak właśnie mówiłem w ostatnim filmie, jakby u mnie wygląda to w ten sposób, jeżeli chodzi o taką moją strategię, że właśnie Ethereum jest taką moją siecią główną, którą rozgrywam cały czas, gdzie cały czas chcę być na bieżąco, gdzie cały czas śledzę, co się dzieje z tymi projektami. Poza tym obserwuję także Solanę, Base oraz Tona, ale też nigdy nie jest tak, że każdą z tych sieci rozgrywam w tym samym czasie, tylko raczej skupiam się na tym, żeby właśnie do tego Ethereum dokładać sobie którąś z tych trzech sieci tak dodatkowo, w momencie, kiedy jakby któraś z nich radzi sobie lepiej od innych, tak? I powiedzmy, że w ciągu ostatnich kilku tygodni to raczej była Solana i skupiałem się właśnie głównie na rozgrywaniu Ethereum oraz Solany, a teraz w momencie, kiedy właśnie sporo tego kapitału przeszło z Solany do Tona, to bardziej skupiam się właśnie na rozgrywaniu tej sieci, bardziej właśnie tutaj szukam różnego rodzaju okazji, śledzę sobie właśnie to, które projekty tutaj najbardziej gdzieś tam się wyróżniają. Pokazywałem Wam w ostatnim filmie właśnie o Tonie, jak tych projektów można szukać, gdzie to robić, więc tutaj nie będę się powtarzał, ale właśnie staram się tutaj mieć ekspozycję w tej chwili na to, co się na Tonie dzieje, ponieważ no w tej chwili po prostu jest to sieć, która radzi sobie na pewno lepiej niż Base czy chociażby Solana, jest to też taki lepszy sentyment, więc w tej chwili właśnie skupiam się głównie na tym. Jeżeli popatrzymy sobie obecnie na to, jak radzą sobie konkretne narracje w krypto, to widzimy, że większość z nich tutaj także jest na delikatnych plusach, tutaj w ciągu ostatniej doby szczególnie. W perspektywie ostatnich 7 dni również większość z nich jest na jakimś tam niewielkim lub większym plusie. Tutaj widzimy, że sam trend memecoinów dosyć mocno odbił w ciągu ostatniego tygodnia, ponieważ jest to około 10%. Jeżeli chodzi o AI, to jest to około 6,5% w skali ostatniego tygodnia. I też co ciekawe, jeżeli popatrzymy sobie na ostatnie 7 dni, to taką narracją, która zaczęła sobie radzić znowu lepiej, były NFT-ki, co jakby jest dosyć ciekawe, ponieważ jakby ja NFT-kami się za bardzo nie zajmuję, jakby nie znam się na tym trendzie, więc tutaj nie będę się na ten temat wypowiadał, ale tutaj widzimy, że właśnie jeżeli chodzi o taką aktywność na socialach, o jakby projekty, które gdzieś tam jakby zwiększyły się ich floor price, no to tutaj właśnie NFT-ki w tej chwili radzą sobie całkiem dobrze, więc jest to jakaś tam ciekawa informacja. Jeżeli ktoś z Was NFT-ki rozgrywa, to pewnie ma tutaj więcej do powiedzenia. Ja tego za bardzo nie robię. Kiedyś gdzieś tam chwilę się tym bawiłem, ale raczej nie było to coś, co mnie jakoś specjalnie kręciło, więc no w ogóle tego nie robię. Ale wydaje mi się, i tutaj mam takie porównanie, że jeżeli chodzi na przykład o memecoiny właśnie na Solanie, o całe to szaleństwo, jakie tutaj widzimy na tych projektach memecoinowych na tym ekosystemie, to widzę tutaj sporo podobieństw właśnie do tego, jak NFT-ki wyglądały w roku 2021 podczas właśnie hossy, kiedy sporo tych projektów, na przykład takich jak oczywiście Bored Ape Yacht Club, osiągały jakieś horrendalne kwoty, rzędu tam chyba był floor price na poziomie 150 Ethereum. W tej chwili widzimy, że jest to 10 Ethereum, więc to wszystko bardzo mocno pospadało. Jeżeli chodzi o pozycje takie moje low capowe, które trzymam powiedzmy tak bardziej na long term, które gdzieś tam też, o których wspominałem w moich filmach, czy chociażby na moim profilu na Twitterze, czy też na Telegramie. Swoją drogą, jeżeli kogoś jeszcze z Was na Telegramie u mnie nie ma, to poniżej macie link, jest to grupa w pełni bezpłatna, gdzie po prostu każdego dnia dzielę się swoimi przemyśleniami oraz tym, jak obecnie widzę sytuację na rynku, więc również tam Was zapraszam. No i właśnie ostatnio takim low capem, o którym też często wspominałem, mówiłem o tym w filmie, czy właśnie na swoim Twitterze, był tutaj memecoin Joe, który obecnie bardzo fajnie sobie tutaj radzi. Tutaj z tych poziomów około 0,11 dobiliśmy aktualnie do poziomów 0,27 prawie, więc jest to jeden z takich właśnie low capów, który mam, który radzi sobie obecnie całkiem dobrze. Mamy tutaj także dosyć dobre odbicie na Neuralu, o którym też wspominałem na swoim Twitterze, kiedy był w okolicy 1 miliona, więc cały czas tutaj jest na sporym plusie, aczkolwiek tutaj od swojego ATH cały czas jeszcze jest daleko, ponieważ ATH było na poziomie 4,20, no a teraz jest to 1,70, więc około powiedzmy jeszcze no takie 60% mamy tutaj do odrobienia. Jest to również taka pozycja, którą będę sobie trzymał raczej long termowo. Jeżeli chodzi o projekty na Solanie, to tak jak właśnie wspominałem, tutaj sporo z nich też właśnie mocno oberwało, z uwagi na to, że obecnie no sentyment na Solanie jest trochę gorszy. Jeden z tych projektów, który sobie cały czas akumuluje, jest to RS od ReSwap, czyli właśnie tego bota na Solanie, którego używam. I tutaj widzimy także, że obecnie mamy spadki do poziomu około 9,7 miliona. I tutaj uważam, że takie właśnie poziomy poniżej tych 10 milionów są takie, no myślę, że fajne, gdzieś tam do akumulacji tego tokena. Jeżeli myślimy oczywiście o tym tak bardziej długoterminowo i wierzymy w to, że ta narracja na Solanę, na memecoina na Solanie jeszcze w tym cyklu nam wróci. No a ja obstawiam, że tak właśnie będzie i takie właśnie projekty, które budują coś dookoła tego, czyli budują taką powiedzmy infrastrukturę właśnie do memecoinów, to będą radziły sobie dobrze i tutaj właśnie ReSwap jest jednym z takich moich typów. Staram się obserwować projekty, które po pierwsze najmniej spadają podczas spadków oraz także te, które najmocniej odbijają, gdzieś tam właśnie kiedy mamy takie odreagowania jak teraz. Tutaj tych pozycji mam takiego do obserwowania całkiem sporo, tak jak widzicie w większości z To są różnego rodzaju memecoiny, więc tutaj cały czas staram się analizować właśnie te low capy pod kątem takiego performance długoterminowego, bo jeżeli chodzi o taką moją ogólną strategię, jakby jak rozgrywam low capy, to tak może tylko szybko o tym wspomnę, bo też mówiłem o tym właśnie na swoim Telegramie, ale jeżeli ktoś tego nie widział, to w moim przypadku wygląda to w ten sposób, że jakby mam podzielone powiedzmy portfolio na trzy części, jeżeli chodzi właśnie o low capy. Pierwsza z nich to jest taki full degen mode, czyli po prostu jest to taki portfel, gdzie mam stosunkowo mało ETH, czy tam jakichś innych środków, powiedzmy na Solanie, czy na Tonie i po prostu to są takie moje środki, które rozgrywam pozycje bardzo takie ryzykowne, raczej małym kapitałem i tutaj po prostu liczę na takie większe wzrosty. Też jestem gotowy, aby ten kapitał stracić. Drugi koszyk to jest z kolei trading, czyli takie powiedzmy podejście, w którym staram się rozgrywać jakieś tam pozycje o zwiększonym wolumenie, które po prostu no, mają spore wahania cen. I tu raczej angażuję właśnie taki większy kapitał i liczę na zyski powiedzmy rzędu, nie wiem, 20-30%, jakby przy powiedzmy inwestycji rzędu, nie wiem, 10 Ethereum, no to jest już jakiś tam ciekawy zysk. No i jeszcze mam taki koszyk jak buy and hold i to są właśnie takie pozycje, które po prostu kupuję na bardziej taki długi termin i po prostu staram się trzymać. I właśnie to są takie pozycje jak chociażby ten Joe, czy chociażby właśnie Neural, czy też RS. To są takie pozycje właśnie, które po prostu chcę sobie trzymać bardziej długoterminowo i w ten sposób sobie właśnie tą swoją strategię staram się rozróżniać, jeżeli chodzi o właśnie pozycje low capowe. Tutaj zostając jeszcze przy temacie chwilę memecoinów, no to warto wspomnieć o tym także, że ostatnio wystartował również token BORPA, który jest tutaj na sieci Solany i jest to token, który jakby jest powiązany z projektem Entangle, czyli tutaj NGL. No i właśnie ten token BORPA tutaj jakby zrobił też airdrop dla osób, które stakeowały swoje NFT-ki Webverse właśnie tutaj na platformie, czyli po prostu jeżeli ktoś z Was kupował to NFT po to, aby otrzymać airdrop Entangle, czyli NGL, to również będzie uprawniony do tego, aby tutaj sobie odebrać ten airdrop BORPA. Także podrzucę Wam link w opisie. To jest właśnie ta stronka, tutaj po prostu łączymy się portfelem na Solanie. Jeżeli wcześniej robiliście to, co też podawałem u siebie na Telegramie, czyli po prostu tam trzeba było podać swój portfel właśnie na Solanie, gdzie te tokeny będą oddelegowane, to właśnie tutaj będzie można sobie je odebrać. Tutaj jeżeli chodzi o nich, no to mieli trochę problem ze swoim Twitterem, ponieważ został on jakoś tam zhakowany. Tutaj były jakieś po prostu linki takie skamerskie. Tutaj mamy już informację o tym, że odzyskali swoje konto, więc po prostu jeżeli tego jeszcze nie robiliście, nie odebraliście sobie tych tokenów, to teraz już można sobie to bezpiecznie zrobić. Tutaj ten link podeślę Wam w opisie, żeby gdzieś tam na jakiś żaden scam się nie nadziać. No i tutaj widzimy, że jeżeli chodzi o odbiór tych tokenów z airdropa, to jest to 33% teraz. Z kolei pozostała część jest tutaj objęta vestingiem 3-tygodniowym, także tutaj tak to będzie wyglądało. Tutaj warto też wspomnieć o projektach, które w najbliższym czasie mają jakieś większe unlocki, ponieważ trochę tych unlocków jest, szczególnie jeżeli chodzi o takie powiedzmy większe kwoty. No to przykładowo mamy tutaj w najbliższym czasie odblokowanie na tokenie XAI. Jeżeli ktoś z Was ten token ma, to może mieć to też znaczenie, ponieważ tutaj zostanie odblokowane około 80 milionów dolarów właśnie w tych tokenach. Kolejnym tutaj przykładem jest chociażby Aptos, który również będzie miał odblokowanie około 80 Milionów. Token Starknet będzie miał odblokowanie około 44 miliony dolarów. To jest akurat token, którego nie mam i nie planuję go mieć, więc raczej mnie to nie interesuje. Oraz także tutaj za 15 dni będzie odblokowanie tokenów Arbitrum w kwocie około 74 milionów dolarów, więc warto sobie tutaj po prostu tą stronkę sprawdzać, szczególnie jeżeli jakieś właśnie altcoiny posiadacie, które mają jeszcze sporą podaż do odblokowania. Z uwagi na to, że mamy też nowy miesiąc, to także jest odnowiona akcja na giełdzie Bybit dla nowych osób, także jeżeli ktoś z Was jeszcze konta nie ma, to można sobie założyć z tego linku poniżej. I tutaj dla pierwszych 100 osób, które właśnie to zrobią oraz zrobią tutaj wpłatę na minimum 100 dolarów, czy to w krypto, czy tam w złotówkach, czy dolarach, nie ma znaczenia, to otrzymacie na start właśnie te 30 USDT do wykorzystania sobie na giełdzie, a dodatkowo macie również tutaj co miesiąc szansę na nagrodę w wysokości 2000 dolarów, ponieważ organizujemy takie różne konkursy dla osób, które właśnie konto na Bybicie mają z tego linku poniżej. No i oczywiście mając właśnie też konto z tego linku, macie także dostęp do sekcji VIP na naszym Discordzie Koszar Tradingu, na którego także Was zapraszam. Link macie poniżej w opisie. I tutaj właśnie macie dzięki temu możliwość odblokowania sobie tej sekcji VIP z sygnałami oraz strategiami, gdzie po prostu każdego dnia nasi traderzy dodają różnego rodzaju jakby gdzieś tam swoje zagrania, różne strategie, swoje przemyślenia odnośnie tego, co obecnie na rynku robią. Także jeżeli ktoś z Was się interesuje tradingiem, to myślę, że jest to właśnie dobre miejsce, żeby po prostu sobie tutaj tą rolę odebrać i po prostu śledzić to, co oni robią. Tutaj macie również VIP chat, czyli po prostu możecie sobie też z innymi osobami gdzieś tam właśnie pisać, gdzieś tam wymieniać się doświadczeniem, więc jest to fajna sprawa. I tutaj cała instrukcja jest opisana w zakładce odblokuj dostęp VIP, więc każdy tutaj powinien sobie to z tym poradzić, nie jest to nic skomplikowanego, powinno zająć wam to mniej niż 2 minuty, więc myślę, że warto. Ok, tak na koniec, jeżeli chodzi o to, co przed nami, no to tutaj oczywiście najważniejszym wydarzeniem jest zdecydowanie ten start ETF-ów na Ethereum, który tutaj prawdopodobnie rozpocznie się już jutro, czyli właśnie 2 lipca. No i tutaj są różne estymacje jakby odnośnie tego, ile kapitału sprawić, że pojawi się właśnie nowego w Ethereum. Tutaj są na przykład takie spekulacje, że może być to nawet 1 miliard dolarów miesięcznie. Są też estymacje pokazujące, że może być to znacznie więcej, ale oczywiście jak będzie, dowiemy się w praktyce. Tak czy inaczej, wydaje mi się, że tutaj jeżeli chodzi o cenę Ethereum, to może ona na tym skorzystać w ciągu kolejnych gdzieś tam kilku tygodni. Raczej nie spodziewam się jakichś tam gigantycznych rajdów w górę zaraz po tym, jak ETF zostaną odpalone. Też nie spodziewam jakiegoś tam typowego sell the news, żeby ta cena miała jakoś zdumpować. Raczej wydaje mi się, że te kolejne dni będą jeszcze takie, raczej tutaj w tym range'u właśnie około 3500 dolarów oscylowały i gdzieś tam później wraz właśnie z napływem kolejnych środków do tego ETF-u cena może tutaj sobie spokojnie cały czas rosnąć. Tutaj jeżeli chodzi o takie moje przewidywania co do ceny Ethereum, jeżeli chodzi o ten rok, to wydaje mi się, że możemy gdzieś tam dobić do poziomów około tego poprzedniego ATH, czyli powiedzmy gdzieś tam w okolice tych 4800 dolarów w ciągu kolejnych kilku miesięcy, co oczywiście byłoby mi na rękę, bo Ethereum jest takim moim głównym aktywem, który staram się na rynku akumulować. Ok, jeżeli chodzi o takie podsumowanie tego, co obecnie dzieje się na rynku, to by było w sumie na tyle. Jeżeli chodzi o jakieś tam kolejne aktualizacje, jakieś tam kolejne wydarzenia, które będą istotne w tym tygodniu, to będę o tym informował na swoim Telegramie, także jeszcze raz tam Cię zapraszam, jeżeli Cię tam jeszcze nie ma. A na dzisiaj to było już na tyle, także dzięki za obejrzenie i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!